No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane wagi. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od trzeciego do dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. <laughs> Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, także bardzo proszę szczególnie moich nowych widzów o zapoznanie się z tymi informacjami. No i kochani, łapeczka w górę mile widziana. Jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz, a jeżeli jesteście tu pierwszy raz i Wam się spodoba, oczywiście zapraszam do subskrypcji. No i wagunie, dalej Wasz czas, na szczęście, nasz czas, <laughs> więc wszystkiego najlepszego, kochani, jeżeli obchodzicie urodzinki w tym nadchodzącym tygodniu. sto lat, sto lat spełnienia marzeń dla Was. Lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Czekajcie, bo tak, a, kręcą się te karty, muszę chyba tu jakiś obrus położyć. <laughs> Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra. I karta opiekuńcza. Karta opiekuńcza dla Was. Karta opiekuńcza. Kontakt. Kontakt. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Mhm. Dobra. Italia dopowiadająca jest i lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Ósemka mieczy. Kochani, to jest energia mówiąca, że jesteście trochę w potrzasku, tak? Jest jakaś sytuacja, z której nie widzicie wyjścia, ale nie widzicie, mm, bo nie dostrzegacie, że tak powiem, szerszego obrazu sytuacji, tak? To, co Was ogranicza, to jedynie Wasze myśli, jedynie Wasza kreatywność, jedynie Wasze jakieś tam blokady wewnętrzne. To nie są realne ograniczenia, kochani. I musicie ściągnąć po prostu tą łapkę z oczu, bo ten nietoperz ewidentnie sam zasłania sobie oczy, tak jakby stwierdził, że nie, ja nie widzę, ja nie chcę widzieć. Tylko trzeba, kochani, przejrzeć na oczy i poszukać nowych rozwiązań, żeby wydostać się właśnie z jakiejś pułapki. Mhm. Co miłego się może wydarzyć? Siódemka pentakli. Mhm. Kochani, siódemka pentakli mówi o ym, takiej energii cierpliwości, spokoju. No właśnie, może to jest to właśnie, czego potrzebujecie. Cie-, spokoju, cierpliwości, zachowania takiej wewnętrznej równowagi, uziemienia, tak? Żeby rozwiązać być może jakąś sytuację. Ale kochani, dla mnie właśnie w połączeniu z tą ósemką pentakli bardziej chodzi właśnie o to, żeby przyjrzeć się wszystkim za i przeciw a propos mm, relacji, inwestycji, w które wkładacie swoją energię, tak? Czy to chodzi o projekty, czy chodzi o pracę, czy chodzi właśnie o przyjaźnie, znajomości, tak? Może właśnie o, a propos, a propos właśnie tego jest jakiś problem, jest jakaś sytuacja, która teoretycznie jest bez wyjścia, ale dla Was ważne jest, żeby ocenić tak jakby, mm, co przynosi Wam jakiś zwrot energetyczny, a co nie. Z czym lepiej się pożegnać, a co zostawić. Co udoskonalić, a co zostawić tak, jak jest. Także tutaj w tym tygodniu będziecie robić taki, takie podsumowanie. Podsumowanie, e, można powiedzieć, no właśnie swojego życia. Mhm. Zobaczmy tą siódemkę pentakli. Szóstka denarów. Mhm. Pustelnik. I siódemka pentakli. No tak jest, kochani, tak jest. Yy, Mhm, mhm. Piękne karty, bardzo ładne karty. Kochani, wydaje mi się, że bardziej chodzi o jakąś sprawę zawodową. Faktycznie jest coś, w co inwestujecie, w co inwestujecie i może przez jakiś czas właśnie były jakieś blokady albo nie dostrzegaliście potencjału w tej sytuacji. A w tym tygodniu będzie jakaś zapłata. Mam wrażenie, że jakaś energia taka finansowa się wyrówna, co... Yy, <clears throat> uświadczy Was w tym przekonaniu, tak umocni Was w tym przekonaniu, że faktycznie podążacie właściwą drogą, że to jest Wasza ścieżka, że powinniście nią dalej kroczyć. I kochani, oby, zrobicie jakiś plan, jakąś strategię na dalsze działania, tak? Także to nie będzie kwestia rezygnacji właśnie z jakiegoś planu, tylko pogłębienia, bo zauważycie, że coś zaczyna przynosić efekty. Będzie jakaś wypłata, będzie jakieś zainteresowanie, może więcej klientów zdobędziecie, tak? Może więcej jakichś projektów ruszy, ale zdecydowanie coś tu zacznie kiełkować, jakieś blokady, właśnie jakieś trudności zostaną pokonane. Pięknie budujecie tutaj jakiś nowy fundament i kochani, no idziecie w kierunku spełnienia marzeń, w kierunku radości, w kierunku świętowania. No właśnie, koniec z jakimś zmartwieniem. To jest to, to jest ta ósemka mieczy, która jest w waszej głównej energii. Koniec z jakimś martwieniem się, koniec właśnie z jakimś em, zastanawianiem się, czy to właściwe, czy niewłaściwe, czy powinnam dalej w to inwestować, czy nie. Kochani, jakieś blokady zostają pokonane i jakiś trudny okres się dla Was kończy. Przychodzi okres stabilizacji, równowagi i wzrostu. Więc kochani, powiedziałabym tak, finansowo bardzo dobry czas. Em, Faktycznie za, za, zaczniecie zauważać owoce swojej pracy i to Was uświadczy w tym przekonaniu, że tak, to jest właściwa ścieżka i powinienem ją dalej kroczyć. Dla części z Was, kochani, może chodzić o miłość, może chodzić o związek, może jakaś relacja tutaj się między Wami buduje i, i, i momentami się zastanawialiście, czy to jest aby właściwy partner, partnerka, czy warto dalej w to inwestować, bo w sumie nic się nie dzieje i tak dalej. Kochani, w tym tygodniu coś ruszy do przodu, zdecydowanie jakaś blokada, mówię, zostanie pokonana. Otrzymacie jakiś prezent albo jakąś ważną informację dotyczącą Waszą przyszłości. To może być propozycja zamieszkania razem, zaręczyn, tak, ślubu, e, założenia rodziny, cokolwiek, ale zauważycie, że partner faktycznie chce dalej inwestować w tą relację.
I że Wy również. I tak jak mówię, może szykować się jakaś podróż, może się szykować jakaś przeprowadzka, ale tutaj budujecie nowy, solidny fundament, fundament na przyszłość i ta osoba tak jest Waszym spełnieniem marzeń. Także w tym tygodniu też możecie coś świętować wspólnie. Mhm. Pięknie, piękna energia. E, kochani, na co uważać? Na co uważać? Cesarzowa. E, <laughs> Pierwsze, co mi przyszło do głowy, mama. Nie wiem czemu. Może, może musicie uważać na jakąś energię takiej matki w swoim otoczeniu, tak? Może wasza mama gdzieś tam jest trochę taka bardzo ingerująca. Ale mam wrażenie, że właśnie, kochani, właśnie matka, dlatego mi przyszła mama. E, kochani, nie matkujcie innym. Skupcie się na sobie. Cesarzowa jest taką piękną energią, która właśnie dba o siebie, dba o wszystkich i mam, e, i właśnie dba o wszystkich, tak? Mam wrażenie, że wy trochę zapomnieliście właśnie o tym dbaniu o siebie. E, Mam wrażenie, że właśnie <clears throat> no tak, gardło zaczyna drapać, to jest to. E, kochani, że za bardzo dbacie o wszystkich, tylko nie o siebie, tak? E, skupcie się w tym tygodniu na spędzeniu czasu tylko właśnie ze sobą. Zróbcie sobie jakiś dzień spa, pójdźcie, zabierzcie siebie na randkę. Nie żeby mąż was zabrał na randkę, czy tam żona. Idźcie sami, zabierzcie siebie na randkę, zjedźcie jakieś dobre ciacho. Zróbcie coś dla siebie, postanówcie coś fajnego, tak? Że od dzisiaj będziecie, nie wiem, codziennie regularnie ćwiczyć, albo będziecie wieczór spędzać na czytaniu książki, albo tam raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu zrobicie coś tylko i wyłącznie dla siebie, tak? Także kochani, właśnie dlatego ta matka mi się pojawiła, bo czuję, kochani, że wy naprawdę wszystkim matkujecie, wszystkim chcecie pomóc, wszystkimi chcecie się opiekować, a troszeczkę zapomnieliście w tym wszystkim o, o sobie, dlatego jesteście w tej energii takiej, w takiej blokadzie energetycznej, takiej właśnie, bo, bo za, za dużo dajecie od siebie. Troszeczkę więcej otrzymywania, troszeczkę od, więcej otwarcia się na właśnie otrzymywanie, moje drogie wagi. Mhm. Dobra, co w miłości zobaczmy. Uuu, dziewiątka kielichów, czyli to, co było tam na spodzie, widzieliście sami, prawda? Czyli spełnienie marzeń, kochani. Coś tu się szykuje, jakieś świętowanie, celebrowanie czegoś. E, kochani, e, no właśnie mówię, jest ślub, zaręczyny, jakieś wyznanie ważne, e, które jest dla Was tutaj istotne, może się pojawić, które przyniesie Wam bardzo, bardzo dużo radości. No, single, singielki, rozglądajcie się na boki, bo jakieś spełnienie marzeń może kroczyć właśnie w Waszą stronę. Więc wow! Zobaczmy to, tą dziewiątkę kielichów. Może właśnie tego, kochani, nie dostrzegacie. <laughs> Jeszcze nie widzicie. Mhm. U, szóstka kielichów, okej. <laughs> Diabeł. Uuu, auć. Piątka kielichów. Cóż tu się... A. Mhm. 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 Okej. E, moje drogie wagi w stałych związkach. E, Ja widzę, że dla części z Was jest tu jakaś sytuacja z przeszłości, która, że tak powiem, stoi troszeczkę murem między Wami, którą cały czas rozpamiętujecie. Może coś wydarzyło się między Wami w przeszłości, co trochę blokuje Wasz wzrost, Wasz rozwój. Mhm. Są cały czas jakieś powracające kłótnie o to, jakieś stresy, mm. No jakieś takie niefajne rzeczy. Mhm. Kochani, mam wrażenie, że Wy musicie być ponad to. Po prostu ponad to. Yy, spróbujcie porozmawiać ze sobą, przepracować to, tylko nie kłótnią, tylko spokojnie. Bo tu jest taka sytuacja, że faktycznie czeka Was jakiś nowy początek, ale jeżeli otworzycie się na jakąś prawdę i wspólnie usiądziecie, porozmawiacie, przepracujecie tą sytuację. Dla części z Was może chodzić właśnie o... Tak teraz sobie przypom- przy, przyszło mi do głowy, że może powrócić jakaś miłość z przeszłości Waszego partnera, partnerki, bądź Wasza i to spowoduje jakieś takie, wiecie, trochę, trochę niepewności, bo nie wiem, bardzo kochaliście tą osobę albo Wasz partner kochał tą osobę, tak? I tutaj mogą się pojawić też jakieś lęki, obawy o przyszłość Waszej relacji, bo ta osoba, nie wiem, może jest singlem, może się kręci wokół tego Waszego chłopa albo Waszej kobitki, tak? Coś jest takiego dla części z Was też. I kochani, musicie tutaj znać swoją wartość. Przede wszystkim musicie znać swoją wartość. Ja widzę, że Wasz partner Was kocha bardzo mocno. Macie tutaj to piękne połączenie dusz, tak, kochankowie. I e, pamiętajcie, e, no właśnie pamiętajcie o tym poczuciu własnej wartości, bo przez takie właśnie um, atakowanie drugiej strony albo jakieś wątpliwości co do Waszego związku możecie po prostu spowodować tutaj więcej jakichś szkód niż to wszystko jest warte. Szczerze porozmawiajcie ze sobą o swoich uczuciach, o potrzebach, e, o tej sytuacji, wyjaśnijcie między sobą, nie trzymajcie takich rzeczy. Prawda, prawda jest tutaj najważniejsza, kochani. E, dokładnie, no a uda Wam się po prostu osiągnąć właśnie tą szczęście, tą radość e, i, i to spełnienie. Tak, uda Wam się pokonać ewentualnie tutaj jakąś trudność. Dla części z Was może ingerencją w ten związek, in, ingerują w ten związek osoby jakieś trzecie, tak? E, może Wasi rodzice. To też warto by było tutaj postawić na więcej integralności i skupić się po prostu na Was, na Waszym związku, e, żeby, żeby osiągnąć to szczęście, tak? I tą radość. Może właśnie coś tu, no coś tu, kochani, trzeba wyjść jakiegoś z, martwe, z takiego, mm, z takiego kręgu myśli, tak? Mówię, to mogą być tylko wspomnienia albo jakieś osoby trzecie, które po prostu z przeszłości ingerują właśnie w ten związek w jakiś sposób i powodują jakieś smuteczki. A tu jest piękna szansa na wzrost, na rozwój. Tak jest. Mhm. Więc nie ma się czym martwić. Naprawdę nie ma się czym martwić. Niepotrzebnie się zamartwiacie. O, tak bym powiedziała. Jesteście tylko ty, moje wagi. Jesteście tylko wy. Yy, w wagunie single. Yy. Cóż mogę powiedzieć?
Powróci ktoś z przeszłości. <laughs> Wiem, że nie lubicie o tym słyszeć, ale powróci ktoś z przeszłości. I powróci ktoś z przeszłości, kto um, bym powiedziała, no albo jest taką toksyczną energią, ogólnie jest toksyczną energią, ale albo jest takim, fajnym, takim, takim właśnie diabłem wcielonym, albo, kochani, ktoś, kto ma silną władzę nad Wami i nad Waszymi emocjami, nad, wasz, nad Waszymi takimi popędami. E, I powiem Wam tak, ktoś, ten, ten ktoś bardzo mocno Was skrzywdził i teraz powraca do Waszego życia, no i właśnie po co? Żeby darować Wam coś, dać Wam jakiś prezent, tak? Mm, ale ja nie widzę zmiany w tej osobie. Kompletnie nie widzę zmiany w tej osobie, a Wy jesteście cesarzową, a ta osoba jest diabełkiem, więc hello, z czym do ludzi. I kochani, na początku mogą pojawić się lęki, może się pojawić jakiś konflikt wewnętrzny, ale mam wrażenie, że Wy staniecie tutaj na wysokości zadania i postawicie siebie na pierwszym miejscu, bo wiecie, że stać Was na kogoś lepszego. I ostatecznie powiecie nie tej osobie. Ostatecznie odetniecie się być może od jakichś swoich lęków, od tej sytuacji, zakończycie, mam wrażenie, jakąś sytuację też karmiczną dla Was i otworzycie furtkę do jakiejś nowej miłości, do nowej miłości, która już gdzieś jest na horyzoncie, już być może jest w Waszym polu energetycznym, już gdzieś zmierza do Was. Nie wiem, czy się pojawi jeszcze w następnym, w tym nadchodzącym tygodniu, dla części z Was jak najbardziej, ale najpierw tutaj musicie po prostu ostatecznie zakończyć jakiś rozdział z przeszłości, tak? Pożegnać jakiegoś diabełka. Czy to jest ten Wasz wewnętrzny diabełek, który, wiecie, cały czas Was przyciąga do tej osoby, czy to jest faktycznie ten diabeł wcielony, który się pojawi. Ale kochani, to powiedzenie nie tej osobie przyniesie Wam dużo satysfakcji, dużo radości i dużo pewności siebie. Mhm. No i mówię, zakończycie jakiś rozdział, który otworzy Wam drogę do szczęścia z Waszą prawdziwą taką bratnią duszą. Mhm. E, dobra. E, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Śmierć. Kochani, coś się kończy, coś się zaczyna. E, Zakończenie jakiegoś rozdziału, zakończenie jakiejś sytuacji, tak? Otwierają się jakieś nowe możliwości tutaj. Zobaczmy, o co chodzi z tą kartą śmierci. Mhm, paź mieczy. Ósemka buław. Jakieś wiadomości, no, przyjdą. Śmierci. Mhm, paź pentakli, król pentakli. Mhm. Wiecie co, kochani, mam wrażenie, że to nie jest wasza energia. Mam wrażenie, że ta energia przyjdzie od kogoś z zewnątrz. Przyjdą do Was jakieś wiadomości, albo ktoś przyjedzie osobiście się z Wami spotkać, że zakończył jakiś rozdział w swoim życiu. Dla części z Was to może być y, zamknięcie rozdziału jakiegoś związkowego, a dla części z Was ktoś zamykał jak, jakiś rozdział finansowy i otwiera się na jakąś nową możliwość. Być może wyjeżdża do innego kraju, do innego państwa, gdzieś za granicę, Ale rozpoczyna jakiś nowy rozdział w swoim życiu, ponieważ czuje, że tam prowadzą go anioły, ponieważ czuje, że to jest właśnie ta zmiana, której oczekuje. To nie jest Wasza zmiana, kochani, ponieważ ja widzę, że Wy tu jesteście w swojej transformacji, że tak powiem, a to nie jest, to nie jest, to nie jest Wasze. Przynajmniej ja tak tego nie czuję, ale tutaj przyjdą jakieś wiadomości, takie znienacka, że ktoś, ktoś właśnie rezygnuje z jakiejś pracy, rezygnuje z jakiegoś projektu i rusza właśnie w kierunku czegoś zupełnie, zupełnie nowego, jakiegoś nowego pomysłu, może całkowicie się przebranżowić, tak? Ponieważ nagle czuje takie wezwanie, że, że musi iść nagle w tamtym kierunku. Mhm. I to są wiadomości, które do Was przyjdą właśnie w tym tygodniu. Ale wygląda na to, że wiecie, że na, może na początku właśnie ta energia się pojawi, że na zasadzie, ale jak to w ogóle nie rozumiem, dlaczego się tak wydarzyło. Ale czuję, kochani, że to Wy jesteście ogromnym wsparciem dla tej osoby i na zasadzie poklepiecie ją po pleckach i powiecie, no tak, kochanie, możesz na mnie liczyć, cudownie, bardzo się cieszę, że właśnie tutaj coś robisz ze swoim życiem, że sięgasz po swoje marzenia yy, i, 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 no i że faktycznie właśnie sięgasz po więcej, tak? Mhm. Rób to, co kochasz. No, czyli ta energia mamusiowania, <laughs> o której mówiłam wcześniej. Okej, dobra, zostawiam to tak. Mm, kochani, praca i finanse. Zobaczmy, co tutaj. No i tu mamy czwórkę buław. Piękna energia stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa, budowania jakiejś takiej swojej strefy komfortu, swojego, swojego miejsca na ziemi, swojego kawałka raju, tak? Także, kochani, jeżeli pracujecie dla kogoś, ewidentnie tutaj czujecie się dobrze w tej firmie, wszystko idzie w porządku, tak? Czwórka buław e, może mówić, że stawiacie coś swojego, tak? Nowe jakieś fundamenty i to wszystko pięknie rośnie, zaczynacie widzieć efekty swojej pracy, czujecie się dobrze w tej pracy, wszystko kwitnie, tak? Jest bardzo piękna energia. Zobaczmy tą czwórkę buław. Słońce, no właśnie, pięknie. Mhm, czwórka buław po raz kolejny. Dziewiątka kielichów, super, as kielichów. No dokładnie, kochani, jakiś nowy projekt, nowa praca, e, nowy, nowy biznes, kochani, rusza do przodu. No właśnie, to też może być właśnie kwestia tego, że jeżeli coś stało w miejscu, coś się nie rozwijało, nagle wszystko zacznie się układać. Wiecie, Merkury wrócił na swój bieg i <laughs> zaczyna wszystko wracać do normy, więc może i tutaj u Was w pracy zaczyna wszystko wracać do normy. Słoneczko zdecydowanie będzie świecić nad Waszymi głowami, jakieś spełnienie marzeń będzie, mogą przyjść właśnie jakieś środki, może jakieś sprawy zostaną, wiecie, pójdą do przodu, jakieś blokady zostaną pokonane. Współpraca z innymi widzę naprawdę na bardzo wysokim poziomie. No i dziesiątka pentakli na spodzie, kochani, czyli budujecie jakieś stabilne miejsce, w którym będą dobre zarobki, będzie fajna rodzinna atmosfera, więc kochani, naprawdę wszystko super. Dla części z Was mogą być, przyjść w tym tygodniu jakieś ważne wiadomości, że odnieśliście jakiś sukces, sukces, jakieś zwycięstwo, że otrzymaliście jakąś posadę, tak, czy jakąś podwyżkę, coś w tym stylu, ale kochani, no emocje będą aż wypływać z Was, to szczęście, ta radość, ta satysfakcja z samego siebie i Wasza głowa w końcu się uspokoi, że tak powiem, w końcu pójdzie naprzód. Nie będzie już dłużej tego takiego zamknięcia, tylko w końcu ta Wasza głowa jest wolna, wiecie, że macie em, naprawdę Nieograniczone możliwości w tej sytuacji i możecie zbudować swoją stabilizację, kochani. I tak właśnie będzie, tak? Dziesiątka, dziesiątka pentakli. Pięknie, piękna energia. Rada dla Was, moje wagunie kochane. Paź buław. Z odwagą ruszaj na nowe ścieżki. Nie bój się eksperymentować, nie bój się próbować nowych rzeczy, nie bój się ryzykować. Ruszaj. I zwierzaczek dla Was. <laughs> Zobaczmy zwierzaczka. Zwierzaczek dla Was, kochani. Mm, mamy szopa, inwentor. Wow, twórca, wynalazca. Pięknie. O, jeszcze ten motylek tutaj śliczny. Już Wam, kochani, czytam. Zdecyduj, czego tak naprawdę chcesz. Tak naprawdę. <laughs> Masz, e, masz w sobie taką ingenuity, um, no właśnie taką, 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 no taki zmysł właśnie wynalazcy, taką pomysłowość, taką, taką głowę pełną pomysłów, którą możecie właśnie wprowadzić w życie, te pomysły możecie wprowadzić w życie. Mhm. Unikaj bycia takim trickster, czyli takim, który, wiecie, idzie na skróty, a praktykujcie właśnie tą integralność, skupienie, tak, systematyczność. Mhm. Masz wiele ról i możesz żonglować nimi w bardzo łatwy sposób, w bardzo dobry sposób. No zgadza się, moje wagi. To Wy jesteście tutaj od tego zbalansowania. Jesteście matkami, pracowniczkami, żonami, kobietami, czy na odwrót, tak? Mężczyznami, tatusiami, szefami, pracownikami, przyjaciółmi. To są role, które prowadzimy w swoim życiu. I pięknie pomiędzy tymi rolami potrafimy żonglować, tak? Manewrować pomiędzy tymi rolami. Cudowna karta. Dobra, wagunie, to co? Jeszcze pytanie i odpowiedzi od aniołków. <clears throat> Więc jeżeli macie jakieś pytania bądź pytanie, wybierzcie sobie numer jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję Wam odpowiedzi. Raz, dwa i trzy. Odpowiedź numer jeden brzmi: ha, jesteś gotów, tak jest. Odpowiedź numer dwa brzmi: przemyśl to. Mhm. I odpowiedź numer trzy brzmi: mało prawdopodobne. <clears throat> Dobra, to by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam cudownego tygodnia i wyłazić mi z tej głowy wagi. <laughs> Ruszać do przodu, tak jest. Yy, wszystkiego dobrego, powodzenia. Jeszcze raz sto lat, sto lat najlepszego. No i widzimy się za niedługo. Buziaki. Pa, pa.